Stołówka szkolna, jesteśmy po spotkaniu europejskim. To jest, to jest lunch dla ludzi, którzy przyjechali tu z czterech innych państw, ponieważ w tej szkole właśnie mm, odbywa się spotkanie w ramach Erasmusa plus, akcja druga. Yes, of course! <laughs> Akcja druga. Mamy tutaj ludzi z Finlandii, nauczycieli z Rumunii, z Turcji i z Francji. No i oczywiście Włochy. Koordynator, koordynatorem są Włochy, Patrycja Roma. Tutaj mamy panią z Turcji, z którą już nawiązałam kontakt i będziemy próbowali również zrobić akcję drugą z, z tym krajem. No i dzieciaki, bo jest to wymiana uczniów. Koleżanka Barbara, koleżanka Laura Mamoli, no i oczywiście ja. Do zobaczenia w następnym wejściu.